Jakaś szybka maturka to bzdurka na koniec. Czy Polacy znają mapę Polski?
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i zapraszam na specjalny odcinek, w którym na szczegółowej mapie Polski, gdzie są zaznaczone najważniejsze miasta Polski, kazaliśmy ludziom odnaleźć Toruń czy Lublin. Zobaczmy, ile czasu im to zajęło.
O kurwa, no Szczecin jest, tu jest Poznań, to tutaj gdzieś jest Szczecin. Kurwa, ale tak mapa, powinna być mapka taka, wiesz. Kurwa, miałem w odcinku być. Przecież muszę zadzwonić do nich jutro. Może to na koniec?
Oh yeah, on my face. Ze względu na specyfikę mojej pracy powinnam powiedzieć, że
Dobra widzowie, to co? Matura to bzdura teraz, oglądamy. Gdzie jest yy, Szczecin?
rozmiar nie ma znaczenia, ale myślę, że trochę ma. A ty tam sobie p- jak chcesz.
Nie, dobra, to ma trzydzieści minut, obejrzymy to na następnym streamie. To, to trzeba obejrzeć yy, całe. Szczecin?
Yy...
No bo wiadomo, Szczecin jest znany z
Z paprykarza.
Kurwa, gdzie on szuka, kurwa, ty?
produkcji statków, które się robi w górach. Co, tylko w którym miejscu?
Kurwa, ciężkie to jest.
Nie, nie, nie. Szczecin jest znany z tego, że produkują statki, natomiast nie są nad samym morzem.
I paprykarz.
I paprykarz? Z jakim krajem graniczy województwo wschodniopomorskie?
Ja ale dobra, to jest północ, południe, wschód, zachód. Wschodnio, pomorskie. Czyli tak, z Rosją.
Dobra, już, już mogę powiedzieć, nie ma takiego.
Nie ma takiego województwa.
<laughs> Jak kur... Wschodniopomorskie, kur... Ile jest województw?
szesnaście.
Dobrze.
Strzelałem akurat.
Graniczy z Niemcami, z Bałtykiem.
Tak jest.
Wschodniopomorskie z Niemcami?
Nie, to zachodniopomorskie.
Nie.
A wschodniopomorskie?
Zachodniopomorskie.
Wymień województwa? Dobra, ja nie wiem, czy je wymienia, pokazać to nie chuj. Dobra. Wielkopolska, Mazowieckie, tam gdzie Warszawa, Lubuskie, tam gdzie Luboń, <laughs> nie no nie wiem, Lubelskie, Zachodniopomorskie, Pomorskie, sześć. Północno-pomorskie, Kujawsko, Kujawsko-pomorskie, Śląskie, Mazowsze, Mazowsze, Mazowieckie. To jest to samo? Aha, to jest to samo. Małopolskie, na maksa po prawo jakie jest. No, po prawej, no. Ukraińskie, k***a. Nie no, nie mam pojęcia, nie mam. No i koniec, osiem. Warmińsko-mazurskie, no jak chuj, żebym to wymyślił.
Wydaje mi się, że z Wielkopolskim.
Z jakim?
Czy mam wykształcenie podstawowe? Nie.
To wschodniopomorskie, z jakim może graniczyć?
No jakie wschod? Nie ma takiego.
No, nie graniczy, to jest po prostu z morzem.
A ty jak sądzisz?
No nie ma takiego.
<laughs> Nie ma takiego.
To teraz dajesz mi Częstochowę.
To jest tutaj gdzieś.
Dobra, to będzie, wydaje mi się, albo Świętokrzyskie.
No, niedaleko.
Kurde, może w Małop?
No, śląskie jak chuj.
Nie, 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 kurczę. O, w, w Śląskim jest, dobra.
Tak, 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 tak.
Trafiłem! Wiem, bo auto tam zawoziłem. No dobra, ale nie jestem w stanie wam powiedzieć dokładnie. No tam mniej więcej.
Okrążałeś aż... No jeszcze
Wszystkich sąsiadów Polski. Niemcy, Czechy, Ukraina, Białoruś, Litwa, Rosja i Łotwa. Pozdro.
bardziej, dużo bardziej.
Warszawka, Pyk, Radom,
Elo?
Nie za Ukraina.
Skaryszew. Kurde, tutaj
Co?
<laughs> Od dołu ci przychodzą, czy od, czy od wschodu?
Oni są wszędzie, mogli przyjść zewsząd.
macie tyle tych osad.
I Słowacja.
No, ma, no mamy, mamy. Powiem ci, że byłoby łatwiej, gdybyś przeszedł.
Najdłuższa rzeka w Polsce? Wisła.
No.
Lwów. Tutaj.
Nie, to jest Łuków.
Poczekaj, nie, jednak tutaj.
Tu Lwów.
Super, szybko.
Wiem, że był w Polsce, należał do Polski Lwów.
Tak. Czy dalej należy do Polski?
Nie.
Tak.
No to wskazuj, w którym województwie.
Chyba Kyle.
Lubelskim.
Stolica Chin? Pekin.
Tego, tak, tak mi się wydaje.
Wiem. Stolica Słowacji? Na B.
Ja chyba wiem. No, na B, na B.
Na B. Bukareszt.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Nie.
Blisko. No i lecimy z tym. Gdzieś zasięg jest Polska, Ukraina, Rosja, Litwa, czterdzieści pięć Łotwa, Francja, Europa chciałem pisać, Hiszpania, Portugalia, Liechtenstein, Germany chciałem pisać, Niemcy, Czechy, Słowacja, Łotwa, Litwa, a już było.
Was ist das? Tam, gdzie dzinold rozjebał telefon.
Dobra, yy, Norwegia, Dania, Szwecja, yy, Schnitzerland, Schnitzerland, yy, Szwajcaria,
Tam, gdzie pod prąd jeżdżą jeszcze.
Zara wiem, Anglia, Wielka Brytania, Irlandia, Walia, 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 Walia,
Tak.
Przecież pisałeś Wielka Brytania.
a, Grenlandia, to nie to.
<laughs> Jafi.
Co? Co?
Co to kurwa jest za państwo?
Ja tam chcę w chuj polecić akurat.
Islandia.
No ja tam o... o.
Eee, dobra. Norwegia było. Holandia. Portugalia była. Włochy. Eee, morda, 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 morda.
No teraz jedziesz.
Albania nie. O jest. Bułgaria.
Albania, nie.
Tam gdzie kurwa tam jeżdżą.
O ja.
Eee, tam, gdzie najwięcej niechcianych ciąży jest. Eee, czekaj, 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 czekaj. Papież mieszka we Włoszech. Ale to kurwa to jest? Między Włochami a Francją. Hiszpa... Fra, Fra, Niemcy, Francja, Słowacja. Było. Słowenia.
Elo, co robisz?
Eee, kurwa, co to jest?
Tam gdzie ziółko.
Czekaj. Mam.
Bomba
Ty, no poczekaj. Norwegia, Szwajcaria, Norwegia, Szwajcaria, Szwecja, Norwegia, Szwajcaria, Szwecja, jeszcze Dania, wpisałem. Norwegia, wpisałem. Szwajcaria, Szwecja. O kurwa.
A W D wpisałeś taką?
Na pewno ją znasz, Patryk. Nie oszukiwaj.
Na pewno ją znasz.
Wyborowa.
Nie.
<laughs> Wyborowa.
Jak skandynawski kraj.
Bocian. No właśnie, kurwa.
Kraj?
Finlandia to jest. Białoruś. E, e, Bruksela, Bruksela.
Gamba.
Bruksela. Stolica Brukseli. Bruksela jest stolicą czego? Belgii.
O kurwa. Dobra, gamba.
Malta.
<laughs>
<laughs> Dobra, a pomyśl o tych na dole.
Mm.
Bo one są łatwe.
Gamba wpisał i chuj, rozumiesz.
Watykan to jest kraj?
Nie kurwa, kontynent.
No byłeś tam, kurwa.
My byliśmy we Włoszech i staliśmy w Watykanie.
No bo to jest państwo w państwie, kurwa.
Ale jaja.
Bardziej kraj.
Grecja. Estonia. Bośnia, Monako, Mołdawia, Luksemburg, Serbia, San Marino, Rumunia, Kosowo, Węgry. No blisko. <clears throat>
O. Was ist das? Dobra, co ty klikasz? Ja pierdolę.
Ja.
Dół, dół, kurwa. Na dole.
Dobra, ci się poświetla, a ty klikasz, ty ja nie wiem, ty jesteś jakiś kur... nie wiem.
Ja pierdolę.
Kurwa, odpierdalasz ty. Ty klikasz, jak ci się podświetla, ty jesteś upośledzony?
Kurwa.
No tu Watykan tu.
Gdzie?
<laughs> A Włochy gdzie są?
<laughs> Dobra, nie no.
Chorwację wiem tu. A. O kur... Ja pierdolę, gdzie jest Chorwacja tu? Monako jest łatwe. Albania, dobra. Wakacje, Bułgaria, Albania. Tu jest Belgia.
Kurwa, no mega wakacje, powiem ci, kurwa.
Rumunia, to znam. Serbia.
Wow.
Belgia tu. Bośnia Hercegowina obok Czarnej Góry. Czarnogóry. O kurwa.
Nie no, mi się zdaje, że on udaje.
No i git.
<laughs> Chciał udawać.
trzydzieści sześć procent zdałeś, bo do trzydziestu, nie? No tak, to dawaj.
Zacznij. Wybierz Afrykę. Aha, tu mam kliknąć. To to jest Azja. Europa.
Co?
Kurwa.
Co?
Kurwa, bana.
<laughs>
To jest Australia. To jest e, Antarktyda. Ameryka Północna, Południowa. Oszukali mnie. Czy masz potencjał do zostania milionerem?
Dobrze, nie kłamiesz.
I czy podjąłeś kiedyś decyzję finansową, do której do tej pory żałujesz?
Tak.
Tak. Wyobrażasz sobie, że kupujesz auto, jak się zachowujesz? Kupuję auto, ale nie negocjuję ceny.
Na kap!
Czy masz problem z wydawaniem własnych
Kap!
Tak.
pieniędzy, zarobionych pieniędzy? Nie mam problemu.
<laughs> No w sumie nie ma.
Jak kupujesz rzeczy, na które cię w tory nie stać? Stać mnie na wszystko. Nigdy. Które zdanie?
O które zdanie najlepiej cię opisuje?
Nigdy nie byłem, jestem oszczędny tylko wtedy, kiedy muszę być. Nigdy nie byłem oszczędny. Czy bierzesz pełną odpowiedzialność za swoje decyzje finansowe? Zależy.
Ja pierdolę.
Zależy, czy odda, a to są inwestycje. Czy chciałbyś, ktoś trzeci zajął się twoimi finansami? Czasem by się przydało. Co jest podstawą sukcesu? Ciężka praca. Nie.
Szczęście.
Szczęście. Ale i ciężka praca. Czy już kupować rzeczy, które są akurat na topie?
Tak, jak najbardziej.
Nie przepadam za modą, nie podążam za modą ślepo. Czy lubisz otaczać się luksusowymi rzeczami? Nie. Niski potencjał.
To chyba jakiś biedak robi.
Nie! Tego śmiecia, to co to robił widoku, ty. <laughs>
Ale będzie TikTok, ja pierdolę. Widoku, ty i si. Jebać cię, bidoku i chuj. I dziweczka.
Jak dobrze znasz BUNGEE? O ja pierdolę.
O kurwa, jest taki quiz?
Ile dzinold ma lat? To jest stare. Stare, bo roz...
Ale dawaj.
rozbany jest. siedem jeden. Mam. Nie ma uczuleń.
To wszystko.
Wojtek. Kiedy powstał BUNGEE? dziesiątego sierpnia. Poniedziałki. Szmata. Nie no dobra. Czy jest?
Czy jesteś hazardzistą? No. Kiedy byłeś w kasynie?
Sprawdźmy.
Byłeś kiedyś w kasynie?
Raz lub dwa razy. Wiele razy. Czy grałem w gry hazardowe? Grałem i dużo wygrałem, ale jeszcze więcej przegrałem. O co się zakładałeś? O duże kwoty pieniężne?
Jest czwartek po południu, przygotowujesz się do pracy szkoły, nagle dzwoni do ciebie Merghani i pyta, czy pójdziesz z nim do kasyna? Pewnie. Jesteś w kasynie, przegrywasz dużo. O! I przegrywasz kolejną grę. Przegrywasz prawie wszystkie pieniądze, wydajesz ostatnie grosze na kolejną grę?
Tak.
Pff, oczywiście.
Może coś wygram.
Czy masz długi przez hazard? Nie mam. Ile dziennie spędzasz? Teraz mało. No dziennie nie, no ale... No nie, no kiedyś to... O, no dobra, tak. Wracasz po przegranej w kasynie, straciłeś wszystkie pieniądze. Jest to niemożliwe. Na stoliku widzisz pieniądze swojego partnera, który zbierał dużo czasu. Kradniesz te pieniądze? Tak.
Jest to niemożliwe, bo max bet to pięć koła. <laughs>
Nie, nigdy bym tego nie zrobił. Czy jestem hazardzistą? Myślę, że jestem blisko. Niestety wskazuje na to, że...
Tak jesteś hazardzistą.
Tak, jesteś hazardzistą.
Czy masz pracę? No mam, to jest moja praca. Którego projektanta wolisz?
<laughs> Prada.
Rada. Czy nadążę z płaceniem rachunków w terminie?
Nie.
Nie. Komornik mi zajęł pięćdziesiąt koła ostatnio, kurwa. Kurwa, patrzę zajęcie. pięćdziesiąt osiem tysięcy. Mówię, kurwa.
Chłop, chłop dzisiaj zastanawia, jakie auto za banie, a komornika ma.
Co myślę o emeryturze? Nie mogę się czekać, gdy wreszcie <laughs> będę mógł odpocząć. O.
Ja pierdolę. O kurwa mać.
Gdzie jadasz najczęściej? W restauracjach. Na jakie wydarzenia lubisz chodzić? Żadne z tych. Wolę, wolę iść do kasyna.
No tak.
Gdzie spędzasz wakacje? No teraz w Polsce. Kiedy mógłbyś kupić nowy samochód? W każdej chwili.
Teraz. Bardzo bogaty, o.
Jesteś bardzo bogaty, posiadający majątek, który potrafisz dysponować, często oszczędzasz na większe cele, ale nie lubisz sobie odmawiać, podziel się wynikiem w komentarzu, a powiedzcie mi coś, czego nie wiem.
O, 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 o.
O! Tak.
Ile jest wart twój aktualny majątek?
Czy lubisz ubierać się w markowe ciuchy?
Tak.
Dole. TikTok.
Twoja pierwsza, pierwsza odpowiedź.
Jestem, jestem skończony na TikToku od dzisiaj.
Pierwsza odpowiedź.
Tak. Czy powiesz najnowsze gadżety technologiczne? Kurwa! W sumie w te kurwa.
Tak, rodzice wszystko mi kupują i chuj.
Nie no, mam te gadżety tak naprawdę. Ja mam kompa tylko i, i zegarek. Tak, ale kupuję to za własne pieniądze. Czy piszesz pamiętniki? Czy, czy ty jesteście jebani jacyś, kurwa?
dziesięć lat masz, kurwa, czy co? Czy lubisz nosić?
Tak.
Tak.
Kocham nosić biżuterię, dodaje mi szyku.
Lubię drogie dodatki, musisz dać.
Lubię drogie wydatki.
Dodatki.
Kolekcjonujesz czas? No mam popów tutaj za jakieś...
Tak, mam kolekcję figurek masz.
Mam kolekcję figurek. Tak. Jest takie coś? Tak.
No jest.
Czy dbasz o przedmioty? Nie.
<laughs> Nie.
Wszystko psuję, nawet nie wiem jak. Udało ci się wygrać lub osiągnąć coś ważnego? Tak. Czy utrzymujesz się sam, czy pomagają ci rodzice? Mieszkam sam.
<laughs> Sam zarabiam na siebie bez niczyjej pomocy.
Milion dolarów. Co tak to oni cię disują, czy o chuj chodzi?
Myliście się pa... O, trochę chyba wam się z***ało. Trochę się pomyliliście. Czy jesteś gejem?
O kurwa.
Nie. Kto wie o twojej orientacji? Wszyscy. Czy gdybyś mógł, wolałbyś być heteroseksualną? Fuj. Nie, to obrzydliwe. Lubisz W F?
Co? Co?
Nie, ale lubię obczajać chuj.
Co ty zaznaczyłeś?
Uwielbiam, to jest najlepsza lekcja. Czy byś prawie przypadkowym koleś, że byłby ładny? Jasne. Tu i teraz. Twoi, twoi przyjaciele powiedzieli, byś, powiedzieli o tobie, on jest uroczym homoseksualistą.
Jakiś dziwny.
On jest kontro...
Jakiś dziwny.
Co uważasz na, na temat Parad Równości?
O!
Uważam, że to wasza inicjatywa. Jakie muzyki słuchasz? Rapu. Czy jesteś miły dla ludzi?
Nie, nie lubię ludzi.
Nie, sądzę, że jestem wredny, tylko że ludzie nie mają dystansu. Nie, to nieprawda. Dobra, czy jestem miły? Jestem miły. Tak, dla każdego trzeba... Nie, to nie. Tak. O kurwa, ty. To jest cute. Co to kurwa jest?
<laughs> To jest cute.
Uważasz, że wasz pong... Co to kurwa jest? Pol English? Co jest Pol English?
Mówisz pół Polish, pół English, kurwa.
To trzeba być kurwa zjebem ogólnie.
Helna!
Czy jestem aktywistą L G B T? Tak, kocham robić hałas. Czy w związku jest dominująca jest zdominowana? Tak, ja jestem... Tak nas stworzyła natura. Jesteś wege? Nie, to gejowie.
Nie, to gejowe.
O kurwa. Dobrze zbudowane mięśniaki. Lubisz być centrum uwagi?
Tak, kocham.
Tak, ale kiedy jestem szefem? Wybierz cytat. Pokonaj mnie, chłopcze. Nie no, to jest jakiś... Co Madonnę. Skandalista gej. No i mega.